Cześć kochani, cześć widzowie, cześć moi subskrybenci, cześć ulubieńcy, cześć oglądający. Jako że rzadko o tym mówię, to na samym początku zapraszam do subskrypcji kanału Karol Moto. Chętnie poczytam komentarze, te pozytywne, jak i negatywne. Negatywne dużo uczą, tak więc możecie pisać jakie chcecie, byle nie wulgarnie. I co, jak zostawicie lajka, zasubskrybujecie kanał, będzie mi bardzo miło. Oj, muszę się troszeczkę rozsunąć, powiem wam, że gorąco. Poczekajcie chwilę, może jednak zdejmę kurtkę. Już jestem. A myślałem, że nagram w kurtce, bo stanąłem w cieniu, ale gorąco, słuchajcie, jest godzina za dwadzieścia szósta po południu, czyli siedemnasta czterdzieści, a jest, nie wiem, ze dwadzieścia sześć dwadzieścia pięć stopni, jeszcze jest takie gorąco, nawet i w cieniu jest gorąco, jest nagrzana e, wszędzie droga. Tak więc jest ciepło nawet i w cieniu stać. O, tam daleko widzę, jedzie rowerzysta, ale chyba się zatrzymał przy jakimś domu. Dobra, to chyba nie będzie nam przeszkadzał. Słuchajcie, dzisiaj taki temat, <clears throat> bo jak wiecie już z ostatniego filmu, albo nie wiecie, nie wiem, pewnie ten teraz film rzucę jako ostatni. <clears throat> Tak więc pewnie już wiecie z ostatniego filmu, że no wystawię swojego softa wreszcie. Może to będzie w niedzielę, może, może później, no zobaczymy jak tam, no za dzień, za dwa, za trzy, zobaczymy. I słuchajcie, ja już od wielu tygodni, wielu miesięcy się przymierzałem do tego. O, taka ciekawostka, zobaczcie, jak zamykam oponę. <laughs> Nie no, żarcik. No, parę tygodni lub parę miesięcy się przymierzałem do tego, co by było, gdybym sprzedał, tak? Bo ja nie wiem, czy się sprzeda. W ogóle ciężko jest sprzedać, czy motocykl, czy samochód, czy, czy coś takiego. Coś takiego drogiego, w sensie powyżej dwóch, trzech, pięciu tysięcy i tak dalej, bo tam jak ktoś wystawi, nie wiem, huśtawkę dla dziecka za trzy stówy, no to moment pójdzie. Jak ktoś wystawi, nie wiem, jakąś zabawkę, jakieś tam e, rzeczy takie do domu potrzebne za parę stów, no to to schodzi, ale samochody, motocykle to nie schodzą. Ja na bieżąco śledzę aukcje z samochodami w większości, ale motocykle też obserwuję. I powiem wam, że naprawdę te samochody stoją tygodniami, miesiącami, nie tylko handlarze, ale i prywatni ludzie czasem. Jedni obniżają cenę, drudzy nie, ale nawet jak obniżają, to to, to stoi tygodniami lub miesiącami. Te same aukcje. I ostatnio gdzieś tam byłem w mieście, popatrzyłem sobie po handlarzach na placach, czy w komisie nawet i powiem wam, te same auta, co stały dwa trzy miesiące temu, nadal jeszcze, nie wszystkie, ale nadal jeszcze niektóre są.
Tak więc albo jest coś z nimi nie halo, albo po prostu ludzie, no nie wiem, nie mają kasy, nie chcą zmieniać, dbają o to, co mają. Ja to bez względu na to, czy tam zmieniam, czy nie, to zawsze staram się dbać. Ja lubię mechanicznie, czy to motocykl, czy samochód, żeby był doprowadzony do ładu tak jak trzeba. Stąd też nawet ostatnio, jak, jak widzieliście na filmie, przed sprzedażą chciałem, żeby to podświetlenie też było zrobione, żeby nikt mi nie powiedział, że, że, że nie działa na przykład i nie świeci, że nie pojedzie w trasę, bo czy tam nie wróci do domu na kołach, bo dostanie mandat. I słusznie, i ja też jestem tego zdania, że trzeba dbać o te maszyny, niech nam to służy i żeby było sprawne. Tak więc nie wiem, czy się sprzeda, czy nie, bo tak jak mówię, rynek jest ciężki, bo już się rozgadałem, odbiegając od tematu. Ale jakbym sprzedał, zastanawiałem się już od dłuższego czasu, co bym kupił. I słuchajcie, są dwie opcje. Albo kupię to, co zawsze marzyłem, czyli Naked bądź Sport. Oczywiście mówimy tu cały czas o sto dwadzieścia pięć, ewentualnie właśnie taki turystyk, coś jak Varadero, bardzo mi się podobają te motocykle, ale słuchajcie, są strasznie drogie. Tak więc za dziesięcioletni motocykl dziesięć czy piętnaście tysięcy to, to ja nie dam, to nawet nie ma takiej opcji, nie stać mnie po prostu na tak stary motocykl dać tyle pieniędzy i wiadomo, no to jest motocykl dziesięcioletni, czyli więcej ma lat niż mój soft yy, i nie jest jeżdżony przeze mnie, tylko nie wiadomo przez tam kogo, czy za granicą, czy w Polsce, więc nie wiem, jak ktoś dbał i pewnie tam trzeba będzie kupę pieniędzy wsadzić już, a kosztuje naprawdę trzy razy tyle, co, co ten soft używany. Tak więc no nie ma się co oszukiwać, że jak ktoś sprzedaje, to, no to coś tam trzeba dołożyć, tak? A no tak jak mówię, cena jest droga, chociaż bardzo mi się podobają. Podobają mi się Varadero, M T sto dwadzieścia pięć, R sto dwadzieścia pięć, C B R sto dwadzieścia pięć R, co jeszcze? A, Suzuki G S X R sto dwadzieścia pięć, tylko jest trochę za mały, muszę się przymierzyć do niego, ale nie mam tutaj nigdzie nikogo na okolicy. Ale wydaje mi się, że będzie trochę mały. I jeszcze mi się widzi Y B R sto dwadzieścia pięć, kiedyś jeździłem kolegi Mariusza, pozdrawiam kolegę, nie wiem, czy mnie jeszcze ogląda, czy nie, ale jak ogląda ten filmik, to tym bardziej go pozdrawiam. Jeździłem tą Y B R, bardzo przyjemnie się jeździło, tą w customie, bo ta zwykła to tak nie bardzo, ale w customie jest super, szersze kółko i w ogóle tak mi się wydaje, że taki bardziej zbudowany jest lepiej. Chociaż jakby była zwykła Y B R. One mają fajną prędkość, bo tam sto piętnaście chyba nawet jadą, albo więcej. E, tak więc no trochę lepiej niż sofcik. E, no to Y B R i ta C B F sto dwadzieścia pięć. No wiadomo, że podobają mi się też te nowsze, droższe maszyny typu C B sto dwadzieścia pięć R, ale to już są maszyny używane rzędu osiemnaście dwadzieścia tysięcy, to, to za sto dwadzieścia pięć to, to nawet nie ma mowy. Bo będzie tam trzy przy dwadzieścia na godzinę, troszkę lepiej się będzie zbierał niż soft.
Ale to nadal będzie sto dwadzieścia pięć. Wiadomo, jakość wykonania jest super, ale to nadal będzie sto dwadzieścia pięć. Tak więc to jest punkt A, czyli kupiłbym to, co zawsze chciałem, czyli coś takiego. Albo punkt B, o czym coraz częściej się ostatnio zastanawiam. Nad czym się coraz częściej zastanawiam. E, skuter, <laughs> słuchajcie, skuter, automat. Nie wiem, czy, mm, czy ja po prostu e, oszalałem, czy co, ale ostatnio zauważam, że chyba bardziej by mi się przydał skuter. Chociaż słuchajcie, ja uwielbiam, naprawdę uwielbiam, jak schodzi motocykl z obrotów, jak się te biegi zmienia bez sprzęgła tak w górę, no to, to jest coś wspaniałego. Yy, tą przegazówkę gdzieś zrobić, no, no, no to jest mega, no. Ale słuchajcie, no skuter, jak się często dojeżdża do krzyżówek, rusza gdzieś tam w mieście i to jest, to jest wygoda. Chociaż miałem kiedyś skuter, powiedziałem, że już nigdy więcej nie kupię, ale może, może sto dwadzieścia pięć są dużo szybsze niż pięćdziesiątki. No i oczywiście jakiegoś markowca bym chciał chociaż raz w życiu, czy to skuter, czy właśnie taki naked, turystyk bądź sport, ale chciałbym markowca, bo chociaż raz w życiu, póki mam tam trzydzieści parę lat, po czterdzieści to już pewnie nie będzie mi się chciało. Już teraz czasem mi się nie chce, tak więc. Czyli są dwie drogi, albo to, co najpierw powiedziałem, albo ten skuter. Ale teraz chciałem zacząć od drugiego punktu. Dlaczego skuter? Słuchajcie, ostatnio e, pomyślałem sobie, że jak tak sobie jeżdżę trochę, niedużo w tym sezonie jak na razie, może to zmienię, e, no ale jak sobie już jeżdżę, to fajnie by było coś czasem przewieźć, nawet jak idę do sklepu, wrzucić kask, kurtkę, czyli mieć jakiś kuferek, tak? Czyli mieć tutaj ten kuferek, czy centralny, czy sakwy. E, a propos centralnego kufra z tyłu, znów się przypomnę, a propos tych sklepów, co wystawiają towar, a nie mają go w magazynie i to nie trwa tydzień, dwa, tylko pół roku. Kufer centralny na sklepach różnych, już nie będę tu wspominał jakich, widnieje od roku czy od dwóch lat nawet i cały czas pisze, że jest niedostępny. Co z tego, że on ma cenę niższą, jak jest niedostępny. I tu właśnie sklep, w którym ostatnio kupiłem podświetlenie tablicy. Wiem, ktoś powie, że reklama, spamuje i tak dalej, ale to nie jest reklama, już teraz nie będę powtarzał jego nazwy, żeby nie było. Ale na tym sklepie znalazłem sobie ten uchwyt dedykowany do softchoppera, bo powiem wam, nigdzie go praktycznie po znajomych nie mogę kupić, czy to używki, czy gdzieś nowego w sklepie. Wszyscy twierdzą, że mi będą dorabiać jakiś inny i tak dalej. Ja chcę taki, jak powinien być fabryczny. I znalazłem ten uchwycik i z przesyłką jest tam w granicach, oj, nie pamiętam, chyba sto dziewięćdziesiąt, czy no powiedzmy w dwieście złotych bym się zamknął. No i do tego jakiś kufer. No ale kupić kufer, no to chciałbym jakiegoś Shada czy coś. Bo ostatnio miałem okazję chyba Awiny bodajże kufer dotykać, taki typowo chiński, no to to jest, słuchajcie, porażka. Ja się boję, że to mi gdzieś odleci, tak jak ja czasem gdzieś tam po drogach niby asfaltowych jeżdżę, ale po dołku gdzieś czy coś. Będzie mi się to tłukło. Ja kiedyś miałem skutera automata, słuchajcie, miałem też właśnie jeden z takich najtańszych kufrów do tego, mimo że to był fabryczny razem z, ze skuterkiem, on był nawet w kolorze skuterka, To to się cały czas tłukło, w razie deszczu, jak był deszcz, to przeciekało, czyli nie było szczelne, jakieś tam nie było żadnej uszczelki i te najtańsze są pewnie takie same, więc nie chciałbym takiego zwykłego kuferka, tylko taki już lepszy, markowy, właśnie jakiegoś Shada czy coś. I taki kufer to jest kilkaset złotych, dolicząc tego uchwyt, no to naprawdę, no tutaj powiedzmy kufer ze trzysta, uchwyt dwieście, to już jest pięćset złotych, no i co? I pięćset złotych dołożyć tylko po to, żebym miał gdzie kask wrzucić czy kurtkę, no z jednej strony no spoko, ale z drugiej strony no, no nie wiem, nie wiem czy to, czy to ma sens, nie wiem czy to ma sens. E, jeszcze się muszę nad tym zastanowić. Jak nie sprzedam softa, to jest szansa, że, że coś takiego zrobię, czyli ten uchwyt fabryczny kupię, no i jakiś kuferek będę chciał. Pokażę Wam to jeszcze okolice. E, tak więc jeśli go nie sprzedam, bo nie mówię, że się sprzeda, tak, ja też za darmo go nie oddam. E, na pewno powiem Wam szczerze, mogę to powiedzieć, poniżej czterech tysięcy go nie oddam. To nawet nie ma co. Wszystko jest porobione, olej zmieniony, zawsze na najlepszym oleju, jak tylko mogę. No, wszystko jest praktycznie jak nowe. Tak więc poniżej czterech tysięcy go nie oddam. To już tak cztery tysiące to już będzie ostateczna cena, bo naprawdę nie ma co kupić, jak przeglądam ogłoszenia za siedem osiem tysięcy, a co mówić, że swojego oddam za cztery i potem co? <clears throat> Tak więc jeśli go nie sprzedam, to <clears throat> oj, sorki, to możliwe, że ten uchwyt fabryczny dokupię i ten kufer jeszcze jakiś założę i będę miał ten kuferek na kask, czy tam, no nie wiem, może jakiś większy jakby był, to wtedy i kurtkę by dało radę wrzucić, jak gdzieś idę do sklepu, żebym kurtki i kasku nie targał, rękawice. Albo jakieś sakwy boczne, zobaczę, tam widziałem na forum właśnie Rometa, ktoś tam wrzucał zdjęcia z bardzo fajnymi sakwami, ale to też są koszty rzędu pięćset sześćset złotych, żeby to fajnie zmontować. Chyba że ktoś ma jakieś namiary na fajny, niedrogi kufer, który jest w miarę dobry jakościowo, no to śmiało piszcie w komentarzach, ewentualnie jakieś sakwy czy coś, tylko żeby nie spadały, bo o tych sakwach też się ostatnio dużo naczytałem i ktoś tam pisał, że albo torba na przykład na siedzenie z tyłu, że to się zsuwa, spada, że mało ktoś tam nie zgubił czegoś, a miał jakieś tam, nie wiem, elektronikę, tak, do nagrywania, jakieś tam kamerkę czy coś i się bał, że to mu wyleci. No mnóstwo jest, powiem wam, ile ludzi, tyle opinii. Tak więc jakbyście mieli coś ciekawego, śmiało podrzucajcie. A ja jeszcze wracając do tematu, tak jak mówię, jak się nie sprzeda, to może o tym pomyślę. <clears throat> A jak się sprzeda, no to słuchajcie, no może wy coś mi doradzicie, tak? Nie wiem, nie wiem, czy, czy jest sens się pchać ten skuter, jednak motocykle to jest coś wspaniałego, jak, jak jest biegowy, to tak jak mówię, no to schodzenie z obrotów, no te biegi, no jak się przerzuca, no to jest coś wspaniałego. Tak więc y, jeśli sprzedam, to naprawdę będę musiał się szybko zastanawiać, bo chciałbym jeszcze kupić teraz latem.
żeby jeszcze pojeździć jakąś maszynką. Nie to, że po prostu tego sprzedam i zostanę do końca wakacji czy do końca tego roku bez motocykla. To nie ma takiej opcji. I tak w tym roku bardzo mi się trochę źle wiodło, mało jeździłem, miałem problemy i, i to zdrowie mi nie domagało. To jak tylko będę miał możliwość, to będę chciał teraz wykorzystać czas, ile mogę. Tym bardziej, słuchajcie, jestem na urlopie i mam teraz takie założenie, postanowienie, że stwierdziłem, że postaram się, aby przez lato, przez lato, no może przez lipiec, może też sierpień się uda, codziennie był dodawany jakiś filmik, tak więc chciałem, yy, chciałem to opowiedzieć, bo powiedzmy, że ostatnio obiecywałem, że będę nagrywał dużo, kupiłem ten statyw i jakoś tak nie wyszło, więc myślę, że teraz może mi się uda, chciałbym, żeby to się udało, żeby codziennie wpadał przez, no powiedzmy przez ten miesiąc, przez ten lipiec chociaż jakiś filmik. Tak więc dajcie znać, co wy o tym myślicie. Może coś mi doradzicie, może macie jakieś doświadczenia. No bo też nie chciałbym, słuchajcie, bo po pierwsze to wiadomo, ceny są wysokie tych motocykli, a po drugie, no one i tak te sto dwadzieścia pięć nie będą dużo szybciej jeździć, tak więc no może no te, te, te sporty, tak, to troszkę tam trzydzieści czterdzieści na godzinę więcej pojadą. Ale reszta to tak to wszystko do stówki, myślę, tak realnie, no. Wiadomo, że pociągną więcej, ale jeśli mówimy o prędkości przelotowej, to, to więcej niż stówkę nikt nie będzie tym latał, bo to, to są małe motorki, tak? Mm. A właśnie, następny filmik jak będę nagrywał, jeśli nie zapomnę, to może nagram coś o prędkości przelotowej. Jakimi prędkościami się powinno jeździć takimi motorkami. No, tak więc napiszcie, co o tym myślicie, jak macie doświadczenia, dzielcie się swoimi spostrzeżeniami. Ja jadę dalej, wracam już do domu, bo dochodzi osiemnasta, jeszcze jestem daleko od domu. Trzymajcie się, cześć!